Wszystko, co nas łączy.
Program literacko-muzyczny Okienko Liryczne. Serdecznie witam szanownych słuchaczy Radia Wilno. W studiu Teresa Markiewicz. Zapraszam do wysłuchania kolejnej edycji Okienka Lirycznego. Gościem dzisiejszego programu jest Henryk Mażul, znany poeta, dziennikarz i redaktor pism ukazujących się w języku polskim na Wileńszczyźnie. Dzień dobry, panie Henryku.
Dzień dobry.
Henryk Mażul to niestrudzony syn ziemi wileńskiej, który prawie pół wieku, bo czterdzieści siedem lat, poświęcił rozwojowi polskojęzycznej prasy i literatury. Wymagający wobec siebie oraz innych autorów, którzy na swój sposób czynią starania w sprawie reaktywowania i upowszechniania języka polskiego na Litwie, perfekcyjnie i nieodpłatnie udzielający porad, biorąc na swój warsztat wątpiących w swoje zdolności pisarskie jak nowicjuszy, tak i autorów twórczo dojrzałych. Natomiast swoje zamiłowanie do języka lirycznego, jak też talent poetycki, rozpoczynając od lawy studenckiej, a jest absolwentem Wileńskiego Instytutu Pedagogicznego, dotychczas zaprezentował w postaci tomików poetyckich Doszukać się orła, Iliady, dwadzieścia dwa wiersze, Nie dowidzę, nie dosłyszę, niepokoję się oraz w świeżo wydanym tomie wierszy Co jawa, co sen. Henryk Mażul jest laureatem Nagrody Orle Pióro, przyznawanej przez Związek Polaków na Litwie dla litewskich Polaków najlepszych w zawodzie. Poeta i redaktor prasy polskojęzycznej na Wileńszczyźnie w swoim czasie zasłynął również jako animator współczesnego środowiska literackiego oraz jako aktywny społecznik i kolo zamachowe Klubu Sportowego Polaków na Litwie Polonia. Panie Henryku, czy reasumując fakty z Pana życiorysu można konstatować, że Pana aktywna działalność na rzecz polskości i zachowaniu tożsamości może świadczyć o tym, że pokładany przez Pana wysiłek jest właśnie nie czymś innym, a dążeniem do rozkwitu i rozwoju polskiej społeczności, nutką patriotyzmu wyssaną z mlekiem matki.
Oj, to tak głośno. No więc cóż, tak się składało w tym życiu, że ja ciągle byłem z tą polskością zbratany. Zaczęło się oczywiście od rodziny, potem od szkoły. Skończyłem początkowo szkołę podstawową, potem w Majszagole szkołę średnią, potem były studia na polonistyce i jeszcze będąc studentem właśnie połączyłem swój los z prasą polskojęzyczną na Litwie. Zaczynaliśmy od Czerwonego Sztandaru. Mówię zaczynaliśmy, bo wtedy trochę młodych osób wlało się w szeregi właśnie sztandarowe. A potem była nasza gazeta, Tygodnik Wileńszczyzny, Magazyn Wileński. No, czyli tak się jakoś składało, że ciągle chciałem pozostać wierny temu ojczystemu słowu pisanemu. No i, i tak było.
Temat patriotyzmu, który przewija się w pana twórczości poetyckiej, daje możliwość i swego rodzaju podpowiedź czytelnikowi, jakie są najważniejsze elementy zachowania tożsamości narodowej oraz wartości, o których należy nieustannie pamiętać i przekazywać dla potomnych. Panie Henryku, być może po wstępnym skomentowaniu zaprezentuje pan swoich kilka wierszy o tej tematyce z najnowszego tomu pod tytułem Co jawa, co sen. Uprzejmie zapraszam.
Ja może zacznę prezentację od takiego, powiedziałbym, programowego wiersza, próbującego nazwać to, czym jest dla mnie pisanie wierszy. Wiersz nosi tytuł takie sakrum. Do strof zasiadam, jak do ostatniej wieczerzy, nad karteczką, co niby bieluchna ponowa, i zamieram w czekaniu, kiedy muza słowa pocałunkiem Judasza melice namierzy. Klękam do strof, jak do wieczornego pacierza, z dnia na wspak przeżytego swoistej spowiedzi, w nadziei, że rym szpicel grzech każdy wyśledzi i pokuta zakrwawi niczym blizna świeża. Jak wilijnym opłatkiem strofami się dzielę, ledwie gwiazdka z Betlejem niebiosa rozjaśni, metaforą zlecając poskromienie waśni, która z nich ma kolędzie usłużyć niewiele. Śpieszę do strof, jak na rezurekcję o świcie, gdy Alleluja znakiem Chrystusowej chwały. Okazja więc świetna, by wiersz z martwych powstały czmychnął wieczność, łaskami darzono obficie. Pyta pani Teresa o patriotyzm, więc na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku przeżywaliśmy tutaj nasze bujne narodowe odrodzenie. I ja wtedy w dziewięćdziesiątym pierwszym roku napisałem Rok Polski, więc tak jak Bóg przykazał, jest w tym roku polskim dwanaście miesięcy, począwszy styczniem, a skończywszy grudniem. Tam gęsto pobrzmiewa ta patriotyczna nuta. Ja pozwolę sobie teraz kilka miesięcy z tego roku polskiego przeczytać. Kwiecień. Kwietniu pletniu, przeplataj nam lata najwięcej. Wtedy zima się stanie kwiatkiem u kożucha. Wnet na lęgach wyklują się żółte kaczeńce, a skowronek w obłoki frunie z pieśnią z ucha. Znak to będzie, by siewcy wyruszyli w pole, choć tych prawdziwych powsiech zostało niewielu. Ziemia ojców ma naszą być w znojnym mozole, a nie tylko paradną prawdą Z P L-u.
Kiedyś przecież folwarki, hutory, zaścianki żywiły i broniły tu polskiego ducha. Stąd Wańkowicz z Konwickim niczym dwa bratanki piją kielich goryczy, a każdy z nich słucha, czy aby wbrew kołchozom żnącym słomę, plewy i daczom, co mieszczuchom raj wczasowy niosą, podwileński gospodarz krzyknie wio i z lewej sypnie w roli otchłanie pszenicę stokłosą. Lipiec. Siądź gościu pod mym liściem, a odpocznij sobie, nie gardząc, żem z Zulowa, a nie z Czarnolasu, że strof Kochanowskiego poszumem nie zdobię. Pod mój cień błogi gościu pośpiesz, szkoda czasu. O tego i jest lipiec, abym strojna w kwiecie, na miododajną ucztę pozwabiawszy pszczoły, za oazę służyła w upalne śródlecie, skutki skwaru zmniejszając chociażby na poły. Pod Wilnem nie uświadczysz nie tylko śród lasu, albo też przy gościńcu w każdej wiosce prawie. Na łyko lub na opal skazaną zawczasu, świadomą, że po sobie niewiele zostawię. Siądź zatem, gościu, przy mnie i nadstawiaj ucha, bo chcę, żeby potomni nim zostanę ścięta, poznali, o czym Piłsudskiemu już w pieluchach moja babka szumiała, wcale nie od święta. Październik. Tyle u nas nazw wiosek ród wiedzie od blota, od chociażby Bajoro, Mościszki, Rojstele. Że październik w gumiakach zatem nie dziwota, pod wileńskim gościńcem śpieszy mało wiele. Tu przystanie, tam spojrzy wnikliwie, czy aby resztki plonów jesiennych są sprzątane w porę, marudzących ponagli przymrozkiem, a baby kądzielami obdzieli na słotne wieczory. Drzewiej były to czasy, gdy z lnu i konopi międleniem lub trzepaniem łuskano paździerze. Dziś takowych ze świecą nikt już nie wytropi, choćby w te i z powrotem strony nasze zmierzył. Z wełny zatem wypadnie wysnuć nić Ariadny i w labirynt przyszłości kłębek turlać, toczyć, aż wreszcie tam zawiedzie, gdzie świt wstaje ładny, by mym rodakom słońcem rozweselać oczy. Listopad.
Kto pod żywą postacią, niech czerń rychło wkłada i w dorocznej pielgrzymce na mogiłki rusza. Jakże takiej wizycie będzie bowiem rada w zaświatach zapodziana każda zmarłych dusza. Ogrom luna nad rosą od palgania zniczy, matka i serce syna w białych astrach tonie. Jesteś, choć niewiele, a pozostałbyś niczym, latami mordowany, sławny Panteonie. Jesteście, chociaż jeny cmentarne uparcie niszczą wszystko, co polskie z nakazu Judaszy. Pamięć nasza trwa przy was na odwiecznej warcie i nikt jej nie jest w stanie zatrzeć bądź zastraszyć. Schylmy głowy, oddawszy się cichej zadumie, nad przodków przebijaniem w czasie i przestrzeni, po czym każdy ma przysiąc najwierniej jak umie, że wcieleć ich marzenia w czyn się nie poleni. I na zakończenie grudzień. Skoro Barbara stuka obcasem po grudzie, przysypanej nadomiar nieśmiałą ponową, zima raczej z nadejściem już nie zamarudzi, skuwając świat do wiosny w kajdany lodowe. Usiadłszy wokół ognia tańczącego w piecu, lub też kaloryferów pozyskawszy względy, chociaż wobec adwentu i grzeszni co nieco, zapamiętali nućmy ojczyste kolendy. Zaległości w tym mamy. Długie lata bowiem, gdy pasterka kazała wieścić, Bóg się rodzi, pośród życzeń pobożnych było głosów mrowie, a tym bardziej nadzieja, że czynią to młodzi. Dziś na szczęście szukamy z wiarą trwałej spójni, za nawrócenie płacąc kto drożej, kto taniej. Niech w wileńskim Betlejem się święci podwójnie Chrystusa narodzenie, nasze zmartwychwstanie. Ja dodam, że ten rok polski to jest rok polski tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty jeden, znaczący nasze wielkie narodowe odrodzenie.
Współcześni poeci, a szczególnie początkujący narybek, piszą wiersze, tak zwane białe wiersze, uważając, że rymowane strofy poetyckie to przeżytek. Natomiast najnowszy pana tom zawiera wiersze i rymowane, i napisane w białym stylu, czyli wiersze bez rymów oparte tylko na rytmie. Czy pana zdaniem wytłumaczenie pisania białych wierszy może polegać na tym, że biały wiersz jest łatwiejszym sposobem na zaprezentowanie swoich myśli w postaci skrótów myślowych? Czy to konieczność urozmaicenia układania, inny gatunek pisania utworów poetyckich?
No więc jak pani słusznie zauważyła, że w tym tomiku Co jawa, co sen, ja podzieliłem te wiersze jakby na dwa rozdziały, bo dotąd w dotychczasowych tomikach one były przemieszane ze sobą, czyli te wiersze tradycyjne, wiersze rymowane przeplatały się z tymi wierszami białymi, a w tym tomiku ja zdecydowałem jakby oddzielić te wiersze tradycyjne od tych wierszy no, bardziej współczesnych, tych nazwijmy to wierszy dwudziestego pierwszego wieku. Ja zgadzam się, że ta pierwsza część to jest taka część dziewiętnastowieczna, bo tutaj te wiersze są nie, nie tylko, niektóre są nawet, powiedziałbym, doszczętnie rymowane, ale też one w bardzo wielu przypadkach są pisane właśnie tym trzynastozgłoskowcem, czyli który mnie ostatnio szczególnie fascynuje, a który jest takim reliktem. No, kto teraz pisze trzynastozgłoskowce? No, to w dziewiętnastym, w dwudziestym wieku jeszcze się pisało. A teraz oczywiście dominuje poezja biała, która absolutnie pani słusznie zauważa, że jest zdecydowanie łatwiejszą poezją w pisaniu, bo no, nie trzeba się trudzić, nie trzeba się mozolić, żeby ten wiersz uporządkować właśnie do trzynastu sylab, każdy wers zresztą. No ale młodzi oczywiście, zresztą to tempo dwudziestego pierwszego wieku jakby skłania człowieka do tego, żeby ciągle śpieszyć i, i idą na łatwiznę, bym powiedział. No ale taki jest świat.
Panie Henryku, być może zechce pan zaprezentować właśnie kilka takich w biel ubranych wierszy, ponieważ białe wiersze w najnowszym pana tomiku także się zakotwiczyły. Zapraszam.
Ja może zacznę od tych tradycyjnych wierszy, jeśli jeszcze mogę.
Bardzo proszę.
Od taki tytułowy wiersz tego tomiku, Co jawa, co sen. Ja miałem wielkie szczęście cieszyć się mamą przez dziewięćdziesiąt cztery lata jej życia. I kiedy tak z nią rozmawialiśmy, to ona czasem tak medytowała, mówiła, a wiesz, to życie to tak, to co jawa, co sen, to jakby, tak jakby ono się poza nami nawet działo może. Ja tak wtedy słuchałem, co mama mówi, nie za bardzo rozumiałem, o jakim śnie mówi, no bo miało się wtedy naście lat i dla tego triumfu dobra to chciało się wręcz świat z posad ruszyć. A mama mówiła o śnie. Ale teraz, kiedy już mam siedem krzyżyków na karku, doskonale pojmuję, o czym mama mówiła. I właśnie i ten cały tomik nazwałem Co jawa, co sen, ale jest w tym tomiku też wiersz identycznie się zwący i pozwolę sobie teraz jego odczytać. To jest klasyczny trzynastozgłoskowiec, może jeszcze dodam.
Co jawa, co sen. Znowuż ten sen o życiu poczęty na prędce, przy wezgłowiu mym staje i wyciąga ręce, niczym matka do syna, gdy z tułaczki śpieszy, do domowych, przetkanych tęsknotą pieleszy. A tu dnieje akurat, wnet słońce się wtoczy, z horyzontu pagóra ludziom prosto w oczy i codzienność miast raczyć filiżanką kawy, tę jak zawsze prawdziwie wygarnie na ławy. Trzeba wstać, żeby iść kędy drogi zygzaki, pokornie się zgodziwszy na cel byle jaki, z miną mędrca, który udaje, że wie prawie, co we śnie jawą bywa, a co snem na jawie. Kolejny trzynastozgłoskowiec. Perła dla miłości. Wiem, że się nie uchowam. Potop wszystko wchłonie. Nawet arkę Noego obróci w lupinę. Wtedy na nic się zdadzą zrozpaczone dłonie, próbujące łódź sklecić, nim niechybnie zginę. Na tym miejscu, gdzie byłem, złączą się czeluści wody, nieba i ciszy w wiekuistym hymnie. Lecz kiedy na dno pójdę, niechaj nie opuści stróż anioł skros ze światła, który czuwa przy mnie. Ma przecież być pomocny w usilnym zamiarze znaleźć perłę wtopioną w doczesne nadzieje, jako dar dla miłości, skoro się okaże, że tylko jedna ona z reszty ocaleje. Chwila. Ta chwila ma wzrok orła i słuch nietoperza. Jest bezwzględna, bo nagła jak śnieżna lawina, a choć nie ma, głębiny tajemnic powierza, w przeznaczenie zaklęte, nim nadejdzie inne. Już na muszkę mnie wzięła, celując gdzie skronie, ale nim oda wystrzał na spowiedź pozwoli, z niepokory, co w sercu smolną żagwią płonie, i nakaże zachłysnąć się życiem do woli. Będę winny jej wieczność, gdy wyrok wykona, by w poczuciu spełnienia rozpłynąć się w ciszy, a w ślad za nią z obloku kapnie łezka słona, której nikt nie dostrzeże i nikt nie usłyszy.
Bezsenność owczarza. Policzone owieczki śpią w stajence duszy, a ja nadal w rachunku mozolnie się trudzę, chociaż już po północy mrok ślepie bałuszy, władczo cielsko prostując w okiennej framudze. Jakże tu po omacku zatrzasnąć powieki, by przechytrzyć na czatach stojące źrenice? Skoro czas na zegarach odwiecznie kaleki i niewiarę tak trudno wywrócić na nice. Oszczędzając owieczek wysiłki daremne, niechaj wreszcie blask jutrzni zbawionej wypatrzę, której pewność ukoi na tyle, że zdrzemnę, niczym baca skulony przy wygasłej watrze. Przyzywanie błazna. Musiałem plakać we śnie, bo skąd złogi soli? W przesmykach oczu zbudzonych o świcie, w przeświadczeniu głębokim, że nic tak nie boli, jak natrętna codzienność z widokiem na życie. Ku temu widokowi też dzisiaj podążę, niczym ku omamowi na sypkiej Saharze, a jeśli się wędrówką utrudzę, to on, żeby oaza się stała, wszechwładnie nakaże. Spocznę i pójdę dalej, aż dnia rysa krucha przeistoczy się zwolna w czarowne gwiazd mrowie, a wtedy niech z uśmiechem od ucha do ucha jawi się przy mnie błazen i dobranoc powie. Rzucam koła ratunku. Rzucam koła ratunku na dzieciństwa tonie, by w pławku nim popłynąć wraz z falą pamięci, w nadziei, że wygasłe ponownie zapłonie i koledzy w rząd staną, tacy mali święci. Wołam was, bosonodzy, na apel przednocny, również tych, kogo tulą za światów przepaście. A kto stamtąd przybędzie, niech wiarą jest mocny, że znowu, tak jak niegdyś, ma lat jedenaście. Policzmy się, a potem wziąwszy hulajnogi, stańmy w szranki, kto pierwszy minie wspomnień metę i niechaj te ma w łasce czas nad wyraz srogi, nim jako żertwę złoży w wartkich wodach Letę.
I na zakończenie tych trzynastozgłoskowych strof wiersz Gwiazda z dedykacją własnym niedoszłym marzeniom. Za tą gwiazdą pójść chciałem, a ona utkwiła w martwym punkcie zenitu, czarując migotem. I to właśnie galaktyk pozorna mogiła wymuszała początek wędrówki na potem. Z nocy na noc tak trwało poprzez długie lata, aż blask z oczu straciłem, nie pojąwszy kiedy, lecz nadzieja, jak zawsze jaskółczo skrzydlata, nadal wzrokiem mierzyła bezkres Andromedy. Czy nie tak czasem dzisiaj, dłonie wznosząc obie, ku gwiazdom, chociaż spójnie coraz bardziej krucha, a tkwiąc w miejscu, dreptaniem błędne kolo żlobie, niczym psina przy budzie na długość łańcucha. No i na zakończenie będą te białe strofy, bo swoją poezję zaczynam oczywiście od, od wierszy tradycyjnych. Potem był w tej poezji okres biały, czyli tych wierszy nierymowanych, ale teraz już na, na starość znów wróciłem do wierszy tradycyjnych. Codzienność. W porodówkach świtu, raz lewą, raz prawą, a raz obiema nóżkami przychodzą na świat dzisiaj. Niemowlęta chore na nieuleczalne dwadzieścia cztery godziny. W kostnicy zmierzchu jest nam tak do twarzy w czarnych chusteczkach, w garniturach cmentarnych, z ogłoszeniem przy ustach, komu jutro nieślubne. Młodsza z córeczek, która dociekała, będąc małą, dociekała u mnie różnych rzeczy, pewnego razu spytała, jaką ja porę roku lubię najbardziej. No i zaczęła wymieniać zimę, lato, jesień, zima. Ja przecząco za każdym razem kręciłem głową, więc ona mówi, to co, to jest piąta pora roku? Ja mówię, no jest. I ten wiersz jest przedwiośniem o miłością, właśnie jest odpowiedzią dla niej o porę roku, którą najbardziej lubię. Przedwiośniem o miłością. Ciekawa jesteś pory roku, którą najbardziej lubię, i dziwisz się, że kolejno serio przeczę wiośnie, latu, jesieni i zimie.
Czyż jest piąta pora roku, chcesz wiedzieć? Jest, córeczko, jest. To wynikła z tęsknoty przedwiośnie, kiedy bociany w drodze, przylaszczki w pączkach, a śniegi płyną, płyną, płyną. I właśnie to przedwiośnie im lat mi przybywa, coraz bardziej wielbię, bo wtedy przecież przyszłość o zmartwychwstanie dłuższa. Zanim szarówka. Płomienne słońce siadło za horyzont, a tak ostrożnie, jak nad kurczaki kwoka. Jest zatem pora na szarą godzinę, szarówką potocznie zwaną. Gdy bezgłośnie wybije na wszystkich zegarach, ploszyć jej nie wypada światłem w oknie, by niechcąco obudzić już uśpione jaskółcze gniazdo pod dachem. Wiem jedno, póki coraz mniej widno, mam zdążyć rachunek sumienia poczynić, a pacierz zamknąwszy na amen, kolejną bajkę o sierotce Marysi na dobranoc krasnoludkom wymyślić. Mam zdążyć, gdyż potem żądza jedynie zostanie noc na wylot przepatrzyć. I może zakończymy tę prezentację wierszem Wileńszczyzna. Wileńszczyzna. Jakże często twe kontury na mapie zakreślam, a one wciąż rysowi oporne. Ręka po Jałcie ślepa, inne granice, państwa nowe. Oczy ku niebu wznoszę, tam pomocy szukając, gdzie Stwórca przy chmur żarnach stojący proroczo nuci, że co na kim się melo, na tobie się skrupi. Wzrok w ziemię wbijam, tak głęboko sięga, jak na waleta z wiecznością śpią rodzice, gdzie olany cmentarne. Dość tego, bo pojąć nie mogę, czy to macosza historia mnie, czy to ja do snu ją tarmoszę jak krnąbrnego bękarta. I po Polsce tren słychać.
Panie Henryku, mam jeszcze jedno pytanie. Czy prawdą jest to, że zaprezentowany w dzisiejszej audycji tomik pod tytułem Co jawa, co sen został wydany na okazję siedemdziesięciolecia pana urodzin?
Tak, to jest święta prawda, święta prawda, bo na Sylwestra tego roku stuknęła mi tak niczym workiem po głowie okrągła siedemdziesiątka.
Zrobiłem się bardzo starym człowiekiem, ale pomyślałem, że nie wiadomo, ile mi jeszcze niebo tych okrągłych jubileuszy w przyszłości zafunduje, więc może trzeba pozbierać i te wiersze stare, i te wiersze spoza dotychczasowych tomików w jedno miejsce i wydać je. No i tak się zrodził pomysł tych dzieł wszystkich, jak we wstępie żartobliwie odnotowałem. I ten tomik właśnie, tak jak pani absolutnie słusznie mówi, jest pomyślany dla uczczenia, może to zbyt głośne słowo, tej siedemdziesiątki, którą już mam za sobą.
Panie Henryku, serdecznie dziękuję panu za przybycie, za zaprezentowane w okienku lirycznym wiersze oraz za udzielone odpowiedzi. Życzę, by pana potencjał twórczy zaowocował w najbliższym czasie nowymi wierszami, nowymi tomikami, na które z pewnością czekają wielbiciele pana talentu. Do widzenia.
Do widzenia.
Szanowni słuchacze Okienka Lirycznego, czas naszego programu dobiega końca, więc żegnając się z Państwem, drodzy słuchacze, przypomnę, że gościem audycji był Henryk Mażul, znany poeta, dziennikarz i redaktor pism polskojęzycznych ukazujących się na Litwie. Przez nietuzinkowego autora były czytane wiersze z najnowszego tomu Co jawa, co sen. Program przygotowała i prowadziła Teresa Markiewicz. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Wszystko, co nas łączy.
Program literacko-muzyczny Okienko Liryczne. Okienko Liryczne. Spotkania z poetami wileńskimi, ze znanymi i z początkującymi. Czytanie wierszy przez autorów, popisy bardów wileńskich i kapel podwórkowych.